Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy szóstą niedzielę zwykłą, w której czytamy dzisiaj Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział szósty. Widzimy Chrystusa wraz ze swoimi uczniami, z wielkim tłumem na olbrzymiej przestrzeni, na równinie. I podnosząc oczy Chrystus na uczniów i na tych, którzy wokół Niego byli, rozpoczyna kolejną mowę skupioną tym razem na błogosławieństwach. Oczywiście czytając błogosławieństwa, które wypowiada Chrystus, ukazuje pewne napięcie pomiędzy teraźniejszością a przyszłością. Ukazuje osoby, które są błogosławione ze, ze względu na trudności, które przeżywają, i ukazuje im zarazem perspektywę, powiedzmy, nagrody czy przyszłości, która na pewno zmieni ich sytuację. Dlatego mówi o ubogich, błogosławieni ubodzy, albowiem oni posiądą Królestwo Niebieskie. Widzimy, widzimy więc, że Chrystus zwraca uwagę na przyszłość, nagrodę, nagrodą za trudne życie w doczesności albo życie jednak w zjednoczeniu z Bogiem, trudne, ale w zjednoczeniu z Bogiem, jest, są przyszłe dary, które są naszą nadzieją i budzą nadzieję w trudnym dzisiaj. Błogosławieni więc ubodzy, albowiem oni posiądą Królestwo Niebieskie. Dalej Chrystus mówi: błogosławieni, którzy y, jesteście głodni, albo, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy płaczecie, albowiem zostaniecie pocieszeni. W domyśle zostaniecie nasyceni, pocieszeni. Mamy działanie Boże. Działanie Boże, czy to już tu na ziemi, czy patrząc dalej w perspektywie Królestwa Niebieskiego, również w rzeczywistości nieba. I dalej w końcu kolejne błogosławieństwo jest dosyć bardziej rozbudowane i chciałbym je tutaj przywołać, dlatego że jest ono praktycznie w każdym czasie historii Kościoła Świętego bardzo aktualne. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne.
Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Moi drodzy, Chrystus przedstawia tutaj błogosławieństwo w prześladowaniach. Błogosławieństwo ze względu, prześladowania ze względu na Jego imię. Proszę popatrzeć, że tutaj chodzi o wierzących, którzy cierpią dlatego, że są wierzącymi. Jakkolwiek by się wydawało, że we współczesnych czasach tego rodzaju prześladowania w tak zwanych współczesnych demokracjach nie powinny były zaistnieć, a jednak są w bardziej lub mniej zawoalowany sposób. To po pierwsze. Po drugie, w jakichkolwiek trudnościach wiary, ze względu na wiarę Chrystusa, byśmy się nie znajdowali, pamiętajmy o tym, co mówi Chrystus. Nie zatrzymujmy się na dzisiaj, ale patrzmy oczami ducha w rzeczywistość naszej nagrody. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Chrystus daje pewne obietnice, które przypieczętował rozlaniem własnej krwi. I tak naprawdę w prześladowaniu chrześcijanie, katolicy naśladują przykład Jezusa Chrystusa, który również prześladowań i haniebnej śmierci na drzewie krzyża nie uniknął, a jednak od niej nie odszedł, od niej nie uciekł. Jesteśmy więc błogosławieni w prześladowaniach i w perspektywie Królestwa Niebieskiego jest to jednak, okazuje się być nie tylko coś smutnego, ale wręcz coś przeciwnego. To jest wielka radość. No cóż, ciężko nam to z punktu widzenia psychologicznego przyjąć, ale pamiętajmy, że tego rodzaju postawa, postawa patrzenia w przyszłość, co nas czeka w rzeczywistości Królestwa Niebieskiego, rodzi nadzieję na dzisiaj. I bez tej przyszłości, bez tej obietnicy, jakiekolwiek cierpienie i prześladowanie dla imienia Chrystusa byłoby być może bezsensowne albo trudne do zniesienia. Natomiast Chrystus pokazuje nam perspektywę nadziei. Patrzcie w przyszłość. I tutaj w historii naszej ojczyzny mamy wspaniałe przykłady, byśmy powiedzieli, bohaterów nadziei, którzy prześladowani nie nienawidzili, lecz patrzyli w przyszłość, właśnie w tą przyszłość wieczną. Najwspanialszym przykładem dla mnie osobiście jest kardynał Wyszyński, który spędził trzy lata w więzieniu komunistycznym w Polsce od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Dlaczego został osadzony w więzieniu czy w izolacji? Dlatego, że nie chciał pozwolić, ażeby komuniści zawładnęli Kościołem.
Walczył więc swoim, możemy powiedzieć, zdaniem jednoznacznym z, o wolność Kościoła, o wolność społeczeństwa polskiego. Jak wiemy, wygrał. Wygrał. Musiał zostać wypuszczony ze względu na niepokoje, które w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku się w kraju naszej ojczyźnie odbywały. Później patrząc na drugiego wielkiego bohatera nadziei, widzimy Jana Pawła drugiego w naszej historii, który postrzelony prawie śmiertelnie na placu Świętego Piotra w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym przeżył dzięki opiece Matki Bożej i później, bodajże dwa lata później, spotkał się ze swoim prześladowcą, ze swoim niedoszłym zabójcą, Ali Agcą, w więzieniu, rozmawiając mu z nim i udzielając mu aktu przebaczenia. Zresztą już po postrzeleniu, jak mówił kardynał Dziwisz, Jan Paweł drugi przebaczył, będąc ciężko i śmiertelnie ranny. W prześladowaniu patrzył w przyszłość, w rzeczywistość Królestwa Niebieskiego, oczekując na wielką nagrodę, jakim jest dar obecności samego Chrystusa. Dzisiejsza więc Ewangelia, dzisiejsze błogosławieństwa rodzą w nas nadzieję, że trwając przy Chrystusie, przetrwamy najtrudniejsze momenty naszego życia, zakorzenieni w nadziei, którą daje wiara w Jezusa Chrystusa. I na zakończenie chciałbym przeczytać fragment z dzisiejszego pierwszego czytania, który opisuje właśnie w księdze proroka Jeremiasza postać człowieka, który pokłada zawsze ufność w Panu. Jak pięknymi słowami prorok Jeremiasz opisuje takiego człowieka. Starajmy się, słuchając, utożsamić się z tym opisem. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców.
Pełni nadziei nawet w trudnościach życia i w prześladowaniach ufnie idziemy przez życie z głęboką obecnością Jezusa Chrystusa w sercu, pokładając w Nim nadzieję. I tej nadziei życzę i sobie, żeby nigdy nie umarła, i wam wszystkim. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.